Ben Lederman opuszcza Raków Częstochowa. Według informacji podanych przez Michała Gajosa, nowym klubem dwudziestoczterolatka będzie G K S Katowice. O piłkarza walczyły również Korona Kielce i Arka Gdynia. Ben Lederman do pewnego momentu wykazywał się dużym potencjałem, na tyle dużym, że był nawet brany pod uwagę w reprezentacji Polski. Ówczesny trener Fernando Santos widział w nim opcję w swojej kadrze. Jednak kontuzje były nieodłącznym elementem jego kariery, które mocno osłabiły rozwój urodzonego w Los Angeles piłkarza. Według informacji podanych przez Michała Gajosa, nowym zespołem Ledermana będzie prawdopodobnie G K S Katowice. Dołączyłby do tej drużyny w ramach wolnego transferu. W Katowicach gra inny były zawodnik Rakowa, Bartosz Nowak. W nowej drużynie Lederman będzie miał szansę się odbudować i wrócić na wysoki poziom ligowy. Na razie jego celem jest stabilizacja i łapanie minut. Jeżeli chodzi o sytuację Pétera Barátha, na dniach powinna się wyjaśnić jego przyszłość w Częstochowie. Rzecznik prasowy Rakowa Częstochowa Jakub Piekut przekazał: aktualny stan jest taki, że wypożyczenie zawodnika obowiązuje do piętnastego stycznia. Obecnie wciąż trwają rozmowy na temat jego przyszłości. O ich wynikach poinformujemy w kolejnych dniach. Węgierski pomocnik w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku został wypożyczony z Ferencvarosu. W tym sezonie wystąpił w trzynastu spotkaniach we wszystkich rozgrywkach, a ogółem w dwudziestu czterech meczach. Jednakże tylko raz zaczynał mecz w podstawowym składzie. Natomiast Kamil Pestka przykuł uwagę tureckiego Çaykur Rizespor. Tak właśnie informuje Rizespor News. Kamil Pestka to zawodnik, który w pewnym momencie ocierał się nawet o reprezentację Polski. Między innymi dlatego zainteresowanie jego usługami deklarowały najmocniejsze drużyny w kraju, takie jak Legia Warszawa czy Lech Poznań. Ostatecznie przekonał go Raków Częstochowa. W Rakowie spodziewano się, że będzie sporym wzmocnieniem. Do tej pory jednak nie miał okazji, by pokazać pełnię swojego potencjału. Ciężko mu o wywalczenie sobie miejsca w składzie. Defensor to jedno z nazwisk rozważanych przez działaczy dwunastej siły tureckiej ekstraklasy i nie można wykluczyć, że nad Bosforem wkrótce przejdą do konkretu.